Teraz muszą bronić się na stadionie w Szczecinie. Claudio Milar, 18. minuta spotkania. 1-0 dla Pogoni. Nie miał najmniejszych szans przy obronie tego uderzenia Mateusz Sławik. Piłka ponad murem GKS-u. Większość goli w tym sezonie dla Pogoni pada. Już 34. minuta gry. Rodrigo z autu. Kaźmierczak przedłużył do Bugaja. Bugaj 2-0. Pierwsza w tym sezonie ligowa bramka doświadczonego napastnika Pogoni Szczecin. Znów nie dał rady Grzegorz Fonfara. Nie poradził też Mateusz Sławik. Troszkę szczęśliwie opanował piłkę Artur Bugaj. 2 minuty później Katowiczanie, Łukasz Gorszkow popatrzył, gdzie są partnerzy. Gorszkow i kolejna długa piłka w kierunku Artura Andruszczaka. Tym razem Andruszczak uciekł obrońcom Pogoni. Już tylko 2-1 dla gospodarzy. Andruszczak w poprzednim sezonie występował w Szczecinie, ale był w drugoligowej Pogoni tylko rezerwowym. Rzadko pokazywał się na boisku. Nic więc dziwnego, że teraz chciał udowodnić, że trenerzy portowców mylili się w ocenie jego umiejętności. Uciekł piłkarz GKS-u Mariuszowi Masternakowi. Jednoznaczna Stanisław Wróbel. I już mamy remis 2-2. Przed tygodniem w Warszawie Polonia prowadziła z Pogonią 2-0, aby ostatecznie zremisować 3-3. Czyżby zatem sytuacja się powtórzyła tyle tylko, że tym razem na niekorzyść portowców? Do końca spotkania jeszcze dużo, dużo czasu. Zmylony Waldemar Grzanka. Na razie 2-2. Sędziowie nie mieli wątpliwości. Claudio Milar. Milar miękko w pole karne, Masternak 3-2, 75. minuta meczu. Mariusz Masternak wrócił do zespołu Pogoni po czerwonej kartce. No i teraz nieupilnowany przez obrońców Katowic uderza piłkę głową i po tym uderzeniu Pogoń prowadzi z GKS-em ręką na lewą stronę boiska. Tutaj troszkę swobody ma Moskalewicz. Moskalewicz do Milara. Milar! Milar! Stawia kropkę na D. 4-2 dla Pogoni. To druga w tym spotkaniu, a trzecia w tym sezonie w Polskiej Lidze bramka Claudio Milara. No i ta akcja Urugwajczyka zamyka chyba dyskusję na temat, czy warto było sprowadzać go do Szczecina. GKS grał w tym momencie w osłabieniu, poza boiskiem był kontuzjowany.